Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Witajcie, drodzy odkrywcy, na Wyspie Wiedzy. Dzisiaj dowiemy się czegoś niezwykłego o kościach. Czy wiedzieliście, że kości człowieka są mocniejsze niż stal o tej samej wadze? Wyruszmy razem na fascynującą wyprawę, by poznać tę niezwykłą właściwość naszych ciał. Zapraszam do wspólnego odkrywania tajemnic ludzkiego szkieletu. Nad zwierciadlanym jeziorem spotkałam krokodyla i kraba. Krokodyl powiedział, że kości człowieka są tak mocne, bo ludzie jedzą dużo szpinaku, który wzmacnia kości, podobnie jak stalowe pręty. Krab stwierdził, że kości są mocne, ponieważ ludzie ukrywają w nich malutkie metalowe gwoździe, które nadają im wytrzymałość. Ich pomysły były bardzo zabawne, ale naprawdę kości zawdzięczają swoją niezwykłą siłę specjalnej budowie, w której minerały takie jak wapń łączą się z elastycznymi włóknami białkowymi, dając kościom zarówno twardość, jak i elastyczność. Przy Zatoce Zjawisk spotkałam pancernika i słonika. Pancernik powiedział, że słyszał o pewnym człowieku, który spadł z drzewa i choć doznał wielu stłuczeń, jego kości pozostały całe, właśnie dlatego, że są bardzo wytrzymałe. Zastanawiał się, czy to prawda, że są mocniejsze od stali. Słonik opowiedział, że widział model ludzkiej kości w jednym z przybrzeżnych obozów badawczych i zauważył, że jej wnętrze przypomina misterną sieć belek podobną do mostów wiszących. Ich przykłady świetnie pokazały, że kości człowieka, mimo że lekkie, mają niezwykle mocną strukturę i potrafią wytrzymać ogromne obciążenia, właśnie dlatego porównuje się je do stali. Na polanie pytań spotkałam Czarną Panterę i Arę. Postanowiłam sprawdzić ich wiedzę i zapytałam, co wiedzą o tym, że kości człowieka są mocniejsze niż stal. Czarna Pantera powiedziała, że tajemnicą tej wytrzymałości jest połączenie twardych minerałów, jak wapń, z elastycznymi włóknami kolagenowymi, dzięki czemu kość jest twarda, ale nie krucha. Ara dodała, że dzięki tej wyjątkowej strukturze kości mogą absorbować wstrząsy i nacisk lepiej niż stal tej samej wagi. Pochwaliłam ich za dużą wiedzę i podsumowałam, że rzeczywiście ta unikalna kombinacja materiałów sprawia, że kości mają wyjątkowe właściwości wytrzymałościowe. Kochani badacze, dziś poznaliśmy niezwykłą siłę kości i odkryliśmy, że u człowieka są one mocniejsze niż stal o tej samej wadze. Dowiedzieliśmy się, że zawdzięczają to swojej specjalnej budowie, łączącej twarde minerały z elastycznymi włóknami. Mam nadzieję, że ta ciekawostka rozbudziła waszą ciekawość. Do zobaczenia na kolejnych fascynujących wyprawach po Wyspie Wiedzy.